Siemaneczko, tu Szakal z tej strony. Witam Was w benchmarku Zotaca, karty graficznej ZOTAC GeForce G T X siedemset osiemdziesiąt Ti w wersji A M P trzy giga. I lecimy po kolei, żeby nie przedłużać. Komp, na jakim testowałem, to jest mój komp, czyli i pięć trzy pięć siedem zero K. Jak widzicie, podkręcony do czterech przecinek jeden giga na boksowym chłodzeniu. <laughs> Płyta główna oczywiście Asus P osiem Z siedemdziesiąt siedem V w wersji A T X, szesnaście gigsów Kingstona HyperX tysiąc sześćset C L dziewięć X M P w wersji Navi Limited Edition, żółte, borderlandsowe. <laughs> Na system mam Asusa Raidra dwieście czterdzieści P C I S S D. Na, jako magazyn na dane mam W D Green dwa terabajty SATA sześćset sześćdziesiąt cztery mega cache, a dodatkowo mam, gry mam wgrane na cztery razy pięćdziesiąt giga S S D Vertex dwa Limited Edition SATA dwa w RAID zero. Także do, do, doganiają, można powiedzieć, Raidra. Nie tak, no oni może nie doganiają, ale, ale no, są dużo lepiej niż na, jak były na RAID zero w dwa dyski. Dobra, i porównujemy oczywiście do mojego Zotaca GeForce G T X pięćset siedemdziesiąt A M P jeden dwadzieścia osiem, jeden kropka dwadzieścia osiem giga. A co porównujemy? No Zotaca GeForce G T X, jak mówiłem, siedemset osiemdziesiąt Ti wersji M P. Dźwiękówkę mam Creative'a X, X F I Fat, Fatal, Fatality, Fatality, nie wiem jak to się czyta dobrze. Z Mortal Kombat, bo pamiętam, Fatality. Titanium Pre Edition oczywiście, zasilacz to Cooler, Cooler Master R S osiemset pięćdziesiąt, Windows osiem jeden, sześćdziesiąt cztery bity i sterowniki, które wgrałem, to trzysta czterdzieści kropka czterdzieści trzy. I co dalej? Lecimy z Furmarkiem, myślę. Furmark z pięćset siedemdziesiąt wynik jest taki. Score tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć, a z siedemset osiemdziesiąt Ti jest cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Więc <laughs> trochę więcej. dwadzieścia jeden klatek, a tutaj siedemdziesiąt sześć klatek. osiemdziesiąt jeden stopni, a tu sześćdziesiąt osiem stopni. Nieźle, co? Różnica masakryczna. No i F P S. Minimum moja stara <laughs> siedemnaście, nowa siedemdziesiąt pięć, maksimum dwadzieścia siedem, <laughs> tu maksimum osiemdziesiąt, średnia dwadzieścia jeden, a tu siedemdziesiąt sześć, więc hardkorowo. Dobra, zobaczmy, zobaczmy Ungina, wyniki. Mamy tutaj z lewej pięćset siedemdziesiąt, a z prawej mamy siedemset osiemdziesiąt Ti. No i F P S-ów, wynik generalnie jest pięćset siedemdziesiąt dwa u mnie, a tutaj tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć, więc jest hardkorowa różnica. dwadzieścia dwa i siedem klatki na sekundę średnia, tu pięćdziesiąt siedem i pięć. Minimum jest trzynaście i sześć, a tu dwadzieścia cztery i jeden. Maksimum jest czterdzieści siedem i siedem, a tu sto czterdzieści sześć i siedem. W Ungin Haven, ale zaraz coś tu chyba po-, pokręciłem. Valley miał być, nie Haven. Cholera, moment, gdzie to jest? Valley. Gdzie jest Valley? D.
Tak, Walej, Walej, tu jesteś Walej. O, tu jest pięćset siedemdziesiąt, tak, dobra. Mała zmyłka, czekajcie, jeszcze sprawdzę. Tu benchmark, tu Engine Haven, tak. siedem osiem pięćset siedemdziesiąt, tu mamy pięćset siedemdziesiąt i tu mamy siedemset osiemdziesiąt Ti. Dobra, to tu mamy tak, score tysiąc sto trzydzieści pięć, tutaj dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć. dwadzieścia siedem i jeden średnia ilość klatek do sześćdziesiąt osiem i pół. Minimum jest jedenaście i dwa, tutaj trzydzieści dwa, maksimum jest czterdzieści sześć i siedem, a tu sto trzydzieści trzy i dwa, więc jest spora różnica. Tylko czekajcie, bo coś tutaj jest, no dobra. Tutaj jest Extreme H D, a tu Ultra. Czy ja coś walej, walej, cholera. Hmm. Moment, jeszcze spójrzmy. Powinien być ten. Extreme, gdzie jest Ultra? Coś krzywo spojrzałem. Nie, no to mam Extreme H D cały czas. Czemu takie ustawienie jakieś się ustawiło? Hmm. No są podobne. Ale wszędzie mamy Extreme H D. Biu, dysk poszedł spać. Jaką tu mamy kartę? siedemset osiem. O, tu mamy Ultra. Dobra. Teraz porównajmy. No, jest trochę różnica, tak? siedemset osiemdziesiąt Ti Custom Ultra. Tak, o, teraz mamy dobrze. Sorry za to zamieszanie małe. I mamy tak, score tysiąc sto trzydzieści pięć do dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt jeden, F P S-ów jest dwadzieścia, mini, średnia dwadzieścia siedem i jeden do sześćdziesiąt sześć, minimum jest jedenaście i dwa, minimum tutaj jest dwadzieścia dziewięć i jeden, maksimum jest czterdzieści sześć i siedem w starej, a sto dwadzieścia pięć i jeden w nowej. Tak wygląda Engine Valley. E, Valley. Valley. A teraz lecimy do wyników. Tak, o. No, chodźcie wyniki. Gdzie jesteście wyniki? Tu. Dobra. I lecimy tak. Moja stara pięćset siedemdziesiąt w Borderlands dwa minimum ma dwadzieścia cztery, a siedemset osiemdziesiąt ma pięćdziesiąt. W maksimum ma sto dwadzieścia pięć, <laughs> a tutaj jest pięćdziesiąt osiem. W average czterdzieści pięć, a tutaj jest pięćdziesiąt cztery. Dlaczego? Bo wkradły mi się tak samo tutaj, jak i, ale nie wiem, nie wiem, dopiero później sprawdzałem wyniki i, i nie zauważyłem, że chyba synchronizacja się włączyła. Ewidentnie to widać, tak samo tu w Wiedźminie mam, nie? Wskoczyła mi synchronizacja, więc ten wynik jest trochę taki hałowy. No to w Call of Juarez jest tutaj już spory skok. <laughs> Ze sto piętnaście minimum, maksimum average sto piętnaście do dwieście dziesięć i pół, sto siedemdziesiąt pięć do trzysta siedemdziesiąt jeden i e, średnia sto trzydzieści siedem do dwieście pięćdziesiąt siedem, więc Już tego nie widać, po prostu, po prostu numerek tylko widać, jak się pojawia. Dead Island minimum dziewięćdziesiąt pięć do dwieście czterdzieści sześć i pół, sto dwadzieścia jeden do trzysta trzydzieści trzy i sto pięć do dwieście dziewięćdziesiąt jeden i pół, więc no hardkorek. Wiesiek, tak jak mówiłem. Zresztą Wiesiek chyba na górze też był, synchronizacja, synchronizacja była włączona pięćdziesiąt do pięćdziesięciu ośmiu, sześćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu dwóch, pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu. To były średnie, a wysokie <coughs> sorry, trzydzieści pięć do pięćdziesiąt trzy i pół, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt jeden, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt siedem. Crysis, tu już nie było synchronizacji włączonej, także minimum na mojej starej jest trzydzieści dwa, a na siedemset osiemdziesiąt Ti jest sto dwanaście, maksimum czterdzieści dziewięć do stu dwudziestu pięciu i pół i średnia trzydzieści osiem do stu osiemnastu i siedem, więc jest spora różnica. Medal of Honor Warfighter, cztery, na mojej starej jest minimum czterdzieści sześć, a tu jest sto szesnaście i pół, maksimum sześćdziesiąt dziewięć, tu sto pięćdziesiąt trzy i pół i average pięćdziesiąt siedem, czyli średnia do stu dwudziestu dziewięciu, więc jest też spora różnica. I Battlefield. Battlefielda mam przetestowanego na mojej starej tylko w S P, bo w multiku nie, nie testowałem jeszcze, jakoś gdzieś się zagapiłem w międzyczasie, wtedy jak testowałem pierwsze te testy, które robiłem, to multika nawet jeszcze nie odpalałem. Miałem tylko mm, singla, dlatego jest tylko test singla. Także porównamy sobie tylko ten test, tu możemy sobie porównać do innych pozostałych kart, które już przetestowałem w multi. E, także w single player, w singlu Battlefield trzy jest minimum na mojej starej czterdzieści, a tu jest sto sześćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy jest max do stu osiemdziesięciu jeden i pięćdziesiąt jeden średnia do stu siedemdziesięciu, stu siedemdziesięciu jeden i pół, więc jest hardkorowy wynik, naprawdę, karta jest potworem. E, no a tutaj jak widzicie możemy sobie zobaczyć pomiędzy siedemset osiemdziesiątką a siedemset osiemdziesiąt Ti, jaka jest różnica, pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć, sto osiemnaście, sto trzydzieści siedem, osiemdziesiąt siedem do sto sześć i pół. Także jest naprawdę spory skok. Karta jest naprawdę hardkorowa. No, także myślę, że ciekawy jestem, jak będzie wypadała seria, nowa seria Maxwelli osiemset, osiemset, czy no, ma być podobno T I, więc będzie trend utrzymany. No i co? Zobaczymy, jak będzie. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam coś to dało, ten teścik. I do zobaczenia następnym razem. Cześć, Szakal out.